Lekarze mówią, że to choroba bokserska. Medycyna niekonwencjonalna twierdzi, że nie. Ja przychylam się do tej drugiej diagnozy. Ostatnie lata były dla mnie bardzo trudne. Miałem problemy z trawieniem i wypróżnianiem się. Kiwałem się chodząc, zacinałem się mówiąc. Jeden z dziennikarzy napisał kilka lat temu, że mam chorobę Parkinsona. To oszołom. Co on wie o tej chorobie? O tym artykule dowiedziałem się kilka dni temu. Matka ukrywała przede mną te bzdury. Nie chciała, żebym się denerwował. O Marku Piotrowskim mówili nad Wisłą Niszczyciel. W Stanach Zjednoczonych nazywano go Punisher, ten, który wymierza karę.
Tell me about Bloodsport.
It's a long story.
Oh, no.
It's about a secret fight, secret event happening every 5 years.
Uh-huh.
Lata 80., 90. Na ekranach kin króluje wówczas krwawy sport z Jean-Claude'em Van Damme w roli głównej, który toczył emocjonujące, pełne krwi i potu pojedynki z rywalami charakterologicznie wyjętymi z Marvela. Dzieciaki na ulicy chcieli być jak Van Damme, trenować kickboxing, który z czasem miał wyprzeć boks, bo przecież ta sztuka walki była o wiele bardziej efektowna. Na popularności zyskują nie tylko postacie z ekranu, również sportowcy, którzy toczą niezwykle widowiskowe dla oka pojedynki. Jednym z nich jest Marek Piotrowski.
Now, in the eyes of the judges, that
Piotrowski zresztą też o pewien rodzaj filmowego czy komiksowego heroizmu się otarł. Podczas swojej kariery dostał przydomek Punisher, jak słynna postać z marvelowskiej sagi, której bohater bez jakichkolwiek superbohaterskich mocy mścił się na swoich wrogach, wymierzając sprawiedliwość. Nazwał mnie tak po walce z Rickiem Rufusem mój pierwszy wielki trener Kevin McClinton. Jego pasją były komiksy, a Punisher to bohater jednego z nich. Podobno jestem trochę podobny do niego, twierdził Piotrowski. Marek ma 9 tytułów mistrza świata, a jak teraz pytam swoich młodych podopiecznych, czy wiedzą, kto to jest, większość z nich odpowiada, że nie wie. Mówię im wtedy, żeby obejrzeli film Wojownik i przeczytali książkę Kickboxer. Powinni wiedzieć, że od tego człowieka tak naprawdę zaczął się polski kickboxing. Tak w rozmowie ze sportowymi faktami sylwetkę Marka Piotrowskiego przedstawił Robert Złotkowski, utytułowany zawodnik tej dyscypliny, obecnie znany z prowadzenia Jana Błachowicza. Piotrowski swoją karierę z kickboxingiem zaczął w 1985 roku. Niezwykła ambicja oraz talent doprowadziła do tego, że krótko po zachłyśnięciu się tym sportem postanowił spełnić swój amerykański sen. W 1988 wyleciał z Okęcia do Stanów Zjednoczonych. Bez większego planu, jedynie z chęcią bycia najlepszym, a i miał tylko $70 w kieszeni.
Pierwszą walkę Piotrowski stoczył z Bobem Handeganem, dziewiątym zawodnikiem światowego rankingu, bezapelacyjna topka. Spisywany na straty Polak wygrywa przez nokaut w czwartej rundzie. O tym, że bił się z rywalem z samego topu, dowiaduje się dopiero po walce. I tak, krok po kroku, Piotrowski wchodzi na sam szczyt zawodowego sportu. W Polsce zaczęto mówić o nim coraz częściej, choć sam pełnił w kraju rolę coś w rodzaju klechty, mitu, bo tak naprawdę nikt w ojczyźnie jego walk nie widział. Pamiętam, ojcze, że cały czas jestem z tobą. Modlę się do Boga, aby każdy ból, zmęczenie, cierpienie na treningu zabierały stopniowo twe tato niedowłady. Niektórzy mówią, że trenuję teraz jak opętany. Bardzo chciałbym wziąć taty spracowaną dłoń, przytulić do zmęczonej twarzy. Każde moje zwycięstwo składam do twoich stóp. Pisał po debiucie w jednym z listów do matki. 19 sierpnia 1989 roku w swej piątej walce za oceanem pokonał jednogłośnie na punkty dotychczas niepokonanego Ricka the Jet Rufusa i zdobył zawodowe mistrzostwo Stanów Zjednoczonych organizacji PKC.
The winner and the new champion of the United States, Marek Piotrowski.
2 miesiące później sięgnął po tytuł światowy, pokonując słynnego Dona Wilsona, tym samym na stałe zapisując się w kronikach sportu walki. W latach 90. już nie tylko w Polsce było o polskim Punisherze głośno. W kwietniu 1990 roku wyjechał po raz pierwszy walczyć poza Chicago. Przystanek Hollywood, Chuck Norris, Charlie Sheen, Hulk Hogan, z każdym można pogadać, każdy coś o Piotrowskim słyszał. Oj, byłem dumny, mówił w rozmowie z Gazetą Wyborczą. Piotrowski szybko stał się gwiazdą. Punisher był na szczycie światowego kickboxingu w odmianie full contact, ale był ktoś, kto miał jego obsesję. Chciał za wszelką cenę strącić go z tej góry chwały. Był to Rick Roufus. Dla mnie to była osobista vendetta. Żyłem, jadłem, piłem, trenowałem i spałem, myśląc o Piotrowskim. Wszędzie rozwiesiłem jego zdjęcia. To była sprawa osobista. Nic do niego nie miałem, ale musiałem odzyskać to, co mi zabrał. To słowa Rufusa, które słyszymy w filmie Wojownik, poświęconym karierze Piotrowskiego. Rufus ostatecznie dopiął swego w 1991 roku podczas starcia na gali w Chicago trafił Polaka efektownym kopnięciem w głowę. On stracił przytomność i upadł na deski twarzą w dół. Ból był wpisany w cenę. Piotrowski doskonale to rozumiał. Działał on zresztą na niego motywująco. Była to jedna z dwóch przegranych Piotrowskiego. Kolejna przydarzyła mu się z Robem Kamanem rok później. Przez następne lata szukał szansy na rewanż, zarówno z Kamanem, jak i Rufusem, ale nigdy jej nie dostał. Mimo tego wciąż toczył kasowe, pełne emocji pojedynki. Zawodową karierę zakończył 13 grudnia 1996 roku w Hanowerze, wygraną walką bokserską.
I'm not sure that Parkhomenko has had one telling blow on the face or even the body of Marek Piotrowski.
Bilans w kickboxingu: 44 walki, 42 zwycięstwa. Zrezygnował z powodu problemów zdrowotnych. Niektórzy uważają, że Polak rozchorował się, bo dostawał więcej ciosów niż zadawał, a w walce nie oszczędzał się, nie wybierał rywali, chciał być najlepszy.
No nie, samo teoretyczna wiedza to na pewno gdzieś tam nie przetrwała próby czasu.
Pierwsze kłopoty ze zdrowiem pojawiły się w 1994. Marek Piotrowski zaczął odczuwać problemy związane z mówieniem. Pojawił się też problem z koordynacją. Każdy może sobie dorabiać teorią mojej choroby. Potrafię odpowiedzieć nie najgorzej na każde zadane pytanie, czyli chyba nie jest ze mną tak źle. Nie jestem jeszcze zdrowy, jednak 2 lata temu było gorzej. Wiem, że wrócę do pełni sił. Tak brzmiały słowa zawodnika w 2002 roku. Wtedy też wrócił do Polski. Wcześniej, po zakończeniu kariery, został sam w Stanach Zjednoczonych, pozostawiony na pastwę losu z chorobą, która niszczyła go każdego dnia. Oszczędności z walk rozpływały się z dnia na dzień, głównie na leki. W swojej karierze zarobiłem trochę pieniędzy. Kiedy zacząłem się leczyć, kasa szybko się rozeszła, bo nie mogłem nic robić. Potem chwytałem się najróżniejszych prac. Jeździłem taksówką, rozwoziłem książki telefoniczne i gazety. Wspomina fighter. Później doszło do kolejnego ciosu od życia. Ciosu mocniejszego od tych, którymi częstowali go rywale na ringu. Dowiedziałem się, że dziecko, które przez 7 lat uważałem za moje, ma innego ojca. Zrobiłem badania i nie było żadnych wątpliwości. Marka Juniora kochałem ponad życie, a tu taki numer. Żalił się wtedy Piotrowski. Po powrocie do ojczyzny choroba jednak postępowała. Nadzieje Piotrowskiego z 2002 roku powoli przygasały, ale nie umarły. Marek Piotrowski do dziś walczy z całych sił o normalność, choć z wyglądu i zachowania nie przypomina Punishera z lat 80., choć heroizm jakby większy. Obecnie rehabilitacją kickboksera kieruje Fundacja Silny Oddech. Koszt jednego turnusu rehabilitacyjnego kosztuje od 11 do nawet 15 tysięcy złotych. Wszystko w życiu przemija, taka jest kolej rzeczy. Są nowi sportowcy, o których piszą dziennikarze, ale jeszcze będą mieli okazję napisać o Piotrowskim. Mamy plany na przyszłość i wierzę, że je urzeczywistnię.
Cieszę się, że na te upragnione 10 tysięcy subskrypcji mogliśmy zrobić materiał specjalny o Marku Piotrowskim. Zachęcam Was oczywiście do zajrzenia w opis filmu. Tam znajdziecie specjalny link do zbiórki właśnie dla legendy polskiego kickboxingu Marka Piotrowskiego. Co jeszcze? No oczywiście zapraszam Was w każdy poniedziałek na serwis informacyjny, informacyjno-sportowy. Poniedziałek, godzina 17, kanał Kto Wygrał. No i oczywiście dziękuję Wam, jeśli obejrzeliście ten film do końca. No i co? To by było na tyle. Widzimy lub słyszymy się w poniedziałek o godzinie 17. Cześć!